Nowa parasolka, powrót Spaza, powrót Skara, najlepszy sezon ever. Mamy parasolkę, let's go! Nie chcę oglądać karnetu bojowego, bo każdy już wie, jak wygląda karnet bojowy. Solo. Wesprzyj twórcę, Maricyty, potwierdź. Pistolety, jakiś Uzi, pistole. Co to jest za pistolet? Halo! Zaraz Spaza znajdę pewnie. Nowa pompa. Wolna pompa, fajna pompa. Dobra, leży. Ten pistolet jest fajny. O kurczaczki, co to jest? Pa. Jakiś super speed dostałem, widzowie. Co dostał? Leży! Jaka fajna animacja w ogóle jest. Dobra, jak to aktywować? Łuk dostałem. Gorszy nawet niż ja. Dobra, leży. O nie, stary, nie włączyłem nagrywania. I ja tutaj takie rzeczy robię, a ja nagrywania nie miałem odpalonego. Najgorzej, patrzcie, co znalazłem. Mamy skara, mamy pompy i jeździłem na krosie przed chwilą, ale zaraz tutaj powinienem znaleźć krosa. Ja cię kręcę, normalnie na krosie śmigałem. Osób zostało, żebyśmy zrobili wina i odblokowali tą parasolkę, bo by mega kozak. Te kury mnie schizują. Pa. O kurde, no to <gasps> RPG! Mamy RPGa, widzowie, pompa fioletowa, skar niebieski, bandażownica, chłopie. Co jest grane? Jakie tutaj prezenty dla wujka Haja leżały? Śmierdzi bomba w ogóle tam jest. Ciekawe, czy to snajperki. Dobra, lecimy po wina, widzowie, po wina, po wina, po wina, pierwszy win. 5 osób, tutaj każdy będzie tryhardował po wina. Pierwsza parasolka ever.
O chłopie, gość jakiegoś skybase'a sobie wybudował. Gość tam płynie. Prawa strona będzie typek. Stary, ja go nie widzę. On do mnie szczyla, a ja go nie widzę. Dobra, dostał 22. Tego traka trzeba rozwalić. We mnie. Biało ma. Dobra, leży. 4 osoby, widzowie. Złoty RPG. Śmierdzi bombę dostałem. Dobra, podwijam rękawki, jedziemy. Dobra, tam są dwie osoby.
Jeden pode mną. Dobra, połączyłem się, jako tako się połączyłem. Dostałem ze strzałki. Pa jaki arrow! Dobra, leży. Win! Yes! Let's go! Pierwszy win w sezonie. Od razu lecimy montować filmik. Patrzymy na parasolkę. Ale przykampione, ale wygrane. RPG wrócił do Fortnite'a. Mamy parasolkę, let's go! Wyposaż.